Witajcie, z tej strony jest swajner procesy.exe i ze mną grają ci panowie tutaj. Przedstawcie się.
Johnny.
The ground blind here.
Zaritor?
I Angus.
No ten samochód mi przypierdolił.
Róbcie tą misję.
Dobra.
Okej, jedziemy wszyscy razem, bo w jednym miejscu jest. Kto jest szefem?
To jest ostatni.
Johnny?
Johnny.
Johnny? O Boże.
O Boże.
O nie.
Jedziesz pierwszy do celu, Johnny. Nie zabijaj nikogo po drodze.
Tylko nie pędź super szybko, bo się nie wyrobisz na zakrętach.
Johnny, wiesz, gdzie jedziesz?
The fuck!
Johnny, ale nie pędź, my jedziemy razem, musimy jechać, rozumiesz, Johnny, żeby punkty dostać.
To jest konwój.
Jesteście za wolni.
Ja mu przestrzelę jedną oponę, będzie wolniej jechał.
Nie jest za wolni. Johnny, czy ty nie wiesz, jak działa co-op?
No musicie nadążyć za mną.
Nie, musisz ty jechać wystarczająco dobrze, żebyśmy mogli zdążyć. Oni się wywalili wszyscy.
Lamusy.
Będzie Johnny, który w zeszłym nagraniu wywalił się 7 razy. Pod rząd.
No właśnie. Jaki lamus. Weź Johnny'ego do nagrania po raz pierwszy i będzie narzekał.
No dobra, jadę wolno już.
No i ładnie, dostanie punkty za to. Jedziemy jak te koksy, potem jesteśmy gangiem, rodziną, Johnny, pamiętaj.
Zaritor do mnie strzela bezpośrednio.
Green, czemu strzelasz do...
To nie ja!
To opona.
<laughs> Bo to przesadzasz trochę z wolnością.
Gdzie mam w ogóle jechać?
No to sobie
Ja do tych niebieskich strzałek, nie?
Ups.
Tak. I'm impressed, Johnny, by your behavior.
żeby skręcać.
W ogóle mój koleś nie przypomina w ogóle mnie.
Mój nie odzwierciedla.
Serio?
Nie.
Okej. W ogóle what the fuck, nagrywamy ten kolejny odcinek z GTA tak szybko. Niesamowite.
Ten sam miesiąc.
No jedziemy za tym na lewo. What the fuck.
Dobrze, Johnny.
Dokładnie. A zwykle jest... Ej, gdzie jest Johnny? Zgubiliśmy go. John, czemu jesteś ostatni, bo pierwszy?
Po prostu idę go zabić.
Został na słupie.
Aha. Okej, ja się nie wspieram. Ej, jaki jest cel tej misji? Mam ukraść motor, nie?
Zabić kierowcę.
Ej, ale Johnny jest gdzieś za mną. Zaritor jest gdzieś poza drogą, tylko Green.
Gdzie wy jedziecie?
Zabiłem kolesia. Teraz ja wezmę motor. I skoczyłem na plackę.
Czemu ty? Ja wezmę.
Już?
No bo ty cię weźmiesz.
Dobra, chodźcie, mnie policja goni.
Okej, jedziemy do... Teraz musimy po następne jechać, tak?
Ale nie, ja już muszę wrócić do Clubhouse'u, ale dobra, pojadę z wami.
Tak.
Aha, to my jedziemy po następne, Johnny, chodź.
Dobra, ja pojadę z wami, whatever.
Ale możesz go stracić.
Whatever.
Gdzie jest Johnny w ogóle? What the fuck?
Już idę.
Jestem taki zmęczony już tym kierowaniem w ogóle.
On jest zbyt... To jest dla niego zbyt ten...
Za tobą jest fajnie.
Complicated. Ale ty musisz być pierwszy, <laughs> nie ostatni.
To dlaczego na mnie nie czekacie?
No to nieważne, już jedź do...
Ja nie widzę tych znaczków, ja widzę, bo ja już mam motor.
No to jedź do tego, do bossa.
Nie.
Spotkamy się przecież jeszcze.
Jadę z wami.
Green, spotkamy się na zakręcie.
Co z nami będzie?
Ja nie pytałem o to.
Ej, tu jedzie ten typ przecież za nami gdzieś.
Nie, ale przed nami jest, what the fuck?
Mam.
Bierz motor.
Dzięki. Backflip.
No, bierz go. Jedziemy, dobra, no bierz ten motor. No dobra, dobra, no, jedziemy po następnego, chodźcie.
No to fastem.
Szybko, bo policja nam nie pomoże zbytnio. Okej, jedzie tam. Szybko, nie mam czasu. Musimy się sprężyć. To było specjalne. To było przemyślane. Okej, jest bardzo ładnie wszystko. <laughs> Ja to przemyślałem. Ja wszystko przemyślałem. Ja wiem wszystko. Jestem pewny swojej drogi. Moje Shindo.
Gdzieś pojechał.
Skrótem.
Schodami.
To fuck.
A jest za tobą.
No, damy radę. No, dzięki.
Spoko, spoko ziomu, spoko.
Dzięki, Green, ale Johnny wywiedzie.
Spoko, spoko. Czekamy do niego. <laughs> Skrót.
Yeah, okej.
Schodami.
No i teraz obok tego kolesia, nie mamy gdzieś ładny.
Gdzie jest ten ktoś? Go nie widzę.
Przed tobą. Nie, a nie, on jest daleko. What the fuck. Okej. Okay. Jedziemy tam.
Znajdziemy się na Ostrołęce.
Już jest 14 minuta?
Nie, 14 minut do końca.
14 lew.
A.
Zostało! <laughs>
Johnny zagubiony w czasie. Marty McFly normalnie.
Te motory, co wzięliśmy od nich, to są mało skrętne, albo mój po prostu skasowany.
No właśnie do tego mówię, żebyś dojechał do celu, bo możesz go stracić jeszcze.
<laughs> To dobrze.
On jest na autostradzie chyba.
Ej, czemu co ty nie powiesz?
Nie wiem, jadę do Clubhouse'u.
Wow. Pro. Aha, do Clubhouse. Okej. I see what you did there.
Mołotow.
Ja was zignorowałem zupełnie, jadę do gdzie indziej. Mam was gdzieś.
My jedziemy za nim, ej.
Ja też. Ale inaczej.
Rzeczywiście jakoś nie chcę skręcać te niebieskie. O, to tu.
Pytanie, czy do garażu, czy... Do garażu. Chyba.
Nie wiem.
What the fuck, będziemy za jednym
Steal the
Gdzie jest
motorem cały czas
bike.
ten typ?
jeździć.
Pasek.
Nie wiem. Nie chcę.
Oni jechali... John, oni nie jechali po tego typa. Czemu ten typ zniknął?
Nie wiem.
Na chwilę z mapy.
O jest, tutaj trzeba zostawić.
O, dobrze oznaczyli czymś.
Nie oznaczyli?
No nie.
Już niezbyt.
Otworzę sobie bramę, strzelałem do niej.
Ja będę jak ten bohater, nie? What the fuck, znowu mi zniknęło wszystko.
Okej.
Okej, muszę teraz zawrócić na most, muszę wjechać.
Chciałem zestylować ten bike z powrotem, bo mi się nie chciał być niedostępny.
Będzie dobrze. Ja jadę na wjazd do mostu.
O, swajner.
Sup, bro? How are you today?
Ja za tobą.
Co u matki?
O, jakie auto. Nie, nie uciekaj!
Gościu
<laughs> Poczekaj na mnie.
jest na moście, Johnny, pamiętaj o tym.
Chyba go zabiłem. Nie, jeszcze żyje.
<laughs> Jedzie dalej.
No i?
Już nie żyje.
Do kogo nie strzelają w ogóle, jak ten gość jest nad nami, Johnny?
Nie wiem, do siebie może.
Infernos był, więc trzeba było go przyjąć.
Tylko mnie ten...
I to fioletowy.
Wy macie inne misje już?
Nie.
Nie.
Pogubiłem się naprawdę.
To jest tutaj, tu, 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 tu. Bierzesz?
Biorę.
What the fuck?
Ale akcja, widziałeś to?
Bierz, bierz. Szybko, bo ginę, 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 ginę.
No, klikam jak szalony. Dobra, jedziemy. Za mną. Za mną.
Wszyscy teraz musimy wrócić do Clubhouse'u.
What the fuck. Chyba jadę złą drogą.
Gdzieś w prawo.
Wykorzystamy skrót, Johnny, nie bój się. Ja znam skróty.
Boję się. Jakie skróty?
Nie bój się, Johnny.
The fuck?
10 minut prawie jedna misja. GG.
Za mną, Johnny. Za mną, Johnny. Gotowy, Johnny, na skrót?
Nie.
Chodź. Za mną, Johnny. To jest skrót.
Nie ufam ci.
Dobra, jeszcze barykadę zrobię.
Ups.
O Boże, co wy robicie w ogóle?
Barykada.
What the fuck? To nie wiem.
Swajner, ja chyba jestem nie na tym dachu.
Co jesteś?
Nie na tym dachu.
Musisz zjechać i tak. <laughs> 10 minut na misja gry. Nie widziałeś świata jeszcze. Ale Johnny, weź motor.
To nie jest proste.
Okej, jedziemy.
Green, ty nawet nie wiesz, gdzie ten koleś zajechał.
No nie wiem.
No właśnie, on był daleko naprawdę.
Może jakbyśmy szybciej to zrobili, to by był bliżej.
Naprawdę.
<laughs> No shit, Sherlock.
Gdzie ja mam wjechać z nim? What the fuck? Tu? Gdzie ja mam wjechać z tym motorem?
Nie, za płot. Tu gdzie auto?
Jak tam wjechać jest? Jak tam? What the fuck?
Tędy za mną, ała.
Co wy zrobiliście w ogóle? No, dziwne wrażenie,
Tutaj.
Jak oni objechali dookoła?
że zrobiliście barykadę.
Tak.
Żeśmy nie mogli wjechać.
No.
Zapomnieliście, że od tyłu się da.
No shit, Sherlock, przed tym to powiedziałem.
No ale...
Ej.
Co teraz mamy zrobić? Te 9 minut.
Ja biorę motor.
Ej, swajner, chodź tu, chodź tu.
Musimy zdestroyować Vansy. Okej.
Poczekaj na mnie.
Co, Johnny?
Ja nie mogę jednocześnie jeździć i kamerować.
Przypominamy, że Johnny używa klawisza klawiatury, by rozmawiać z nami, który jest kontrolem i jednocześnie w grze używany jako kucanie i jazda na jednym kole na motorze.
Yep.
Green, jedziemy razem, nie? Jedną bandą, oprócz Zaritora, bo on nie liczy się. Wrażony z szefem.
Jop.
I nas zignorował.
Jadę tam.
Musimy go zabić.
Przydałoby się nitro.
Musimy Zaritora zdjąć.
Tak bardzo.
Tak bardzo true.
Moje auto, nie!
Ej, swajner, omiń go.
Nie żeby nas policja goniła bez powodu, nie?
Ej.
Fuck. <laughs> Nie. Nie.
Jesteśmy profesjonalnymi graczami w GTA.
Ups, potrąciłem policjanta.
Znowu jestem gdzieś na zadupiu.
Ja jedę zniszczyć tego... Ja jedę tego vana zniszczyć, bo wy tego nie zrobicie, widać.
Ja czekam na kapitana.
Czy mamy te same misje znowu? Podobno?
Nie, nie mieliśmy zniszczyć vanów jeszcze.
Nie, nie mieliśmy.
Mieliśmy tylko przejąć, okraść
Czyli mieliśmy.
Aha, no dobra, za mną wiara.
zakręty samochodami.
Ja nie wiem, gdzie jadę, więc wiecie, nie. Chyba jadę dobrze. Tak mi się zdaje.
Gdzie jest Johnny? Znowu dziś się zgubił.
Johnny, gdzie ty jesteś?
Zgubiłem się.
Taka nowość.
Johnny.
Przynajmniej nagrał połowę odcinka.
Nie wiem, jak ktoś zabije.
Co się zabij?
Mam nadzieję, że w GTA 5 będzie taka opcja.
Zabić Johnny'ego. Ctrl J.
Zabij nieprzydatnych członków zespołu. Nie wiem, co z tym vanem zrobić, nie? Ale ewidentnie ten van...
Trzeba zniszczyć.
Nie, nie wiem właśnie. Bo tak jakby jestem gdzieś w okolicy i teraz się do niego skradam powoli, nie? Na kontrolu. Ej, Zaritor.
Ale po co, skoro nie ma tu Johnny'ego?
Zup.
Johnny, gdzie jest? Gdzie on jest w ogóle?
Nadjeżdżam.
Ej, Johnny jedzie. Johnny! Johnny, wjadę ci naprzeciw. Johnny, jesteś gotowy na to?
Czekaj, sobie do niego wsiądę. Albo nie. <laughs> Nie, już mi się nie podoba.
Ej, prowadź to. Ser.
Jest samo. Nie no, policja naprawdę. Niech wysiądą.
Siadaj. Siadaj, kobieto. W ogóle...
Czemu im się opony palą?
Gejowo jedziemy.
Ups! <laughs>
Przez to, że jesteś barczysty cały. Ej, what the fuck.
What the fuck?
Jedziemy do następnego, nie? Jest green. Okej, jedziemy do następnego. Nie strzelajcie do siebie. Jedziemy, chodźcie, chodźcie panowie. Damy radę, damy radę. Okej. Nie strzelaj, teraz nas policja goni. Nie goniło nas, Johnny. Wiesz, ile to trudna gra, Johnny. Johnny.
Roni krzywo się patrzyli.
Masz krzywy ryj.
Może coś w tym jest.
O, tą ścianę.
O, skrót, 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 skrót.
Nie. Nie.
Nie? Jak to nie? Jak skrót. To był skrót, Johnny. Co ty wiesz o skrótach? Nic nie wiesz o skrótach. Mamy dylemat teraz, dość mocny. Zamknij się. Co ty gadasz?
Stwu.
Shut the fuck up.
Jak profesjonalnie załatwiłem policję?
Jak ten bohater w tej grze starej. O właśnie, to trzeba iść tędy.
O Boże. Co zrobiłeś? No what the fuck?
No bo trzeba iść tam, tam jest nasz cel.
Gdzie?
A za mną, Johnny. Będzie parkour, chodź.
<laughs> Lol.
Za mną, Johnny. Parkour. Zaritor, czemu nam pozbawiasz nas zabawy? Zaraz, Zaritor.
Jestem, jestem.
Policja cię goni.
Musisz być naszym kierowcą.
Albo ja będę.
O, to jest auto bez drzwi.
Siadamy. Johnny, siadaj.
Gdzie? Czekajcie na mnie!
Gdzie to zginiemy, nie?
Johnny, bo zaraz za mną, what the fuck?
Czekajcie na mnie, już ja idę.
On już kłóca, już idzie.
No szybko, wsiadaj, to jest policja, to nie jest tak łatwo.
Ej, zabiliście mnie.
Dobra. Dobra,
Tak będzie łatwiej, Johnny.
to dla twojego dobra.
O, jesteś blisko. Czekaj, weźmiemy go ze sobą.
4 gwiazdki easy.
Johnny, chodź. Johnny. Chodź. Gdzie on jest?
Come at me, Johnny.
Gdzie jest Johnny? Johnny, za nami, Johnny.
Zanim wysiądzie.
Wait for me.
Johnny, za nami. Gdzie on jest?
Biegnij. Znowu został gdzieś tam. Policjanci go pałują pewnie.
What the fuck, Johnny? Johnny, halo.
Johnny!
Johnny. Czemu stoi?
Dobra.
O.
Zostawiliście mnie.
No nie, jeszcze dalej.
Johnny, biegnij.
Siadaj, siadaj. To jest motocykl, siadaj.
Ale go ładuje.
Gincie.
Nie czekamy na niego.
Chyba ty.
What? Swat?
Swap?
Okej, mamy 2,5 minuty.
No, ja już mam 5 gwiazdek, więc
Johnny, chodź.
nie da rady.
Damy radę. Musimy tylko zniszczyć go.
To idziemy.
To jest zaraz obok.
Zniszczyć może tak, ale wrócić do Clubhouse'u raczej nie.
Ale kto powiedział, że musimy wrócić?
<laughs>
Ach, te opony.
To było specjalnie. Będziesz jadę tyłem.
Myślę, ta latarnia jest tak wymierzona.
I przodem. Johnny, gdzie jesteś?
Stoi na drodze,
Za wami.
Pyknij Johnny do latarnię.
Patrzcie, jak was zabijają. Bo <laughs> ja nie mam gwiazdek.
Okej, to jest tutaj.
O to sam pomyślałem. Ja się świetlik wbiłem, ale to nic.
Wiara siła.
Medal nie welki.
Musimy go zniszczyć, ziom. Taki ładny, trochę szkoda go.
Tak, wsiądę.
Nie, Green.
Utopię go, będzie szybciej.
Nie, Johnny, bo nie
Silnik zepsuli. Dobra. To ma sens.
Ciężko.
Fuck yeah.
Naprawiam i niszczę jednocześnie. Wyjdź, Green, bo zginiesz.
Zginąłem, zabiłeś mnie.
<laughs> Serio? Johnny, czemu nie nagrywasz tego?
Nagrywam.
Serio? Okej.
Angels of Death. Going. O, musimy bronić kapitana.
Co teraz?
To jest kapitanem. Okej, mamy minutę na zrobienie tegokolwiek,
Nie wiem.
Zaritor jest kapitanem.
więc... A to coś co da w ogóle, że...
Właśnie policja go wyjebała w powietrze.
Ja zakończmy to z pompą.
Możemy się pożegnać już, nie? Chyba. 40 sekund.
Tak. Bye.
Jaki Johnny szybki, nawet nie chcę nic powiedzieć.
Bye. Nie, nie, nie bye, nie.
Jakie bye w ogóle?
Teraz mi się pewnie znowu wyłączy. Ale zauważyłem, że...
Jestem... No?
No.
Zauważyłem, że jak mi padło przedtem, to głos się nagrywał.
Aha. Ja jestem swajner.
Johnny?
W tym momencie
Zagrano.
Zaritor, Bułka.
wy mówicie swoje niki.
Johnny Calesony?
Jestem swajner, ze mną był Green, Johnny i Zaritor. To była Grand Theft Auto 4 Episodes from Liberty City, a dokładnie Lost and Damned, multiplayer, tryb kooperatywny dla od iluś tam do iluś tam graczy.
Czemu tego opon nie da się zniszczyć?
<laughs> Imba.
Johnny, jesteś z nami jeszcze? Johnny, jesteś z nami?
Tak, nie żyje.
Johnny.
Serio jesteś z nami?
Tak.
Wow, nie wywaliło go.
Business complete.